Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i spotykamy się tutaj w naprawdę bardzo, ale to bardzo wyjątkowych okolicznościach, ponieważ Rockstar oficjalnie zapowiedział G T A sześć. Od dwóch lat w tej dziedzinie konkretnie się nic nie działo, no bo właśnie dwa lata temu Rockstar wypuścił oficjalne info na temat G T A sześć, że je tworzą, e, że niedługo zdradzą kolejne informacje, gdzie w międzyczasie pojawił się wyciek półtora godzinnego materiału z G T A sześć za sprawą hakera, e, który też ten wyciek cały analizowaliśmy na kanale. Jest tego seria, jeśli ktoś z was nie widział, no to polecam obejrzeć, bo można stamtąd wyciągnąć naprawdę bardzo dużo fajnych smaczków. Ale totalnie już to zostawmy za sobą, to jest przeszłość, ponieważ jak wejdziemy na stronę Rockstara, to można zobaczyć, że jest tutaj wiadomość z Rockstar Games. Jak w to klikniemy, to jest tutaj specjalne oświadczenie. W tej wiadomości Rockstar między innymi powiedział o tym, że niedługo obchodzą dwudziestopięciolecie, że w tym czasie się działo bardzo dużo, wydali dużo gier, stworzyli fajną społeczność i tak dalej. Ale najważniejsze jest to, co jest tutaj na końcu tego artykułu, czyli że są bardzo podekscytowani, ponieważ w wczesnym grudniu będą mogli wypuścić trailer nowego G T A, czyli wreszcie to się dzieje. I w ogóle zwróćcie uwagę na to, że Rockstar nigdzie nie wspomniał, że to ma się nazywać G T A sześć. Ani tego nie ma w tej wiadomości, ani w poprzednim oficjalnym info, ani gdzieś tam w, w jakichś wyciekach. Po prostu G T A, więc kto wie, czy nie będzie to na przykład nazwane G T A Vice City dwa, czy coś w tym stylu. Ale, ale zobaczymy, jaka będzie wreszcie oficjalna nazwa. No Vice City, no bo wiemy już z przecieków, że akcja, akcja właśnie się będzie działa w tym mieście. Wszystko macie w odcinkach na kanale z serii na temat G T A sześć i analizowania tych wszystkich wycieków, które były. No i słuchajcie, co tu więcej dodać? Jest to informacja oficjalna na oficjalnej stronie Rockstara. E, Tą informację zamieścili też na Twittera, na Instagrama, właściwie na Twittera, na Xa się teraz mówi. Eee, także nic tylko czekać. Miesiąc został do traileru. Naprawdę niesamowite, że wreszcie dożyliśmy tych czasów. W ogóle cały czas powtarzałem w, przez ostatnie dwa lata, że coś się wydarzy na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to się dzieje. Chociaż myślałem, że trailer będzie już gdzieś w październiku albo początkiem listopada. Wychodzi na to, że będzie początkiem, e, początkiem grudnia, ale wszystko to się dzieje tutaj w tych, e, w tych ramach. Także widzowie, wchodzimy w nową erę, kanał wchodzi w nową erę, także zostawcie łapeczkę w górę, subika tam na dole, żeby nie przegapić kolejnej informacji, bo przecież jak wyjdzie trailer G T A sześć, będzie wielkie boom, to wielkie boom w sumie już teraz jest, będziemy to wszystko analizować, będziemy sprawdzać. Zaczynamy całą drogę e, z G T A sześć, którą tą, ten kanał przebył od dwa tysiące trzynastego roku, tylko że z G T A pięć. dziesięć lat, dziesięć lat G T A pięć i dziesięć lat tego kanału, także spory czas przed nami kolejny. Chociaż w sumie nie chciałbym chyba czekać na kolejną część G T A tak długo. Napiszcie w komentarzu też, co o tym sądzicie, a my widzimy się w kolejnym odcinku, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.